Witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku ze składania retro komputera z Pentium 3. W poprzednim odcinku przygotowałem obudowę oraz zaprezentowałem poszczególne podzespoły, które będą znajdować się w jednostce. Teraz już przechodzę szybciutko do kolejnego etapu, czyli składania komputera. Jak już wiecie z poprzedniego odcinka, w budzie mam zamontowany zasilacz i płytę główną. Płytka posiada jedno 20-pinowe złącze zasilania na samej górze, co też znacznie teraz mi ułatwi podpięcie zasilacza, ponieważ w płycie od PC Chips był z tym problem. Kolejnym elementem do podłączenia są złącza Audio CD. Podłącza się je za pomocą kabelka do napędu CD. Jest to cieniutki przewód, zazwyczaj z jednej strony zakończony dwiema wtyczkami, natomiast od strony napędu zakończony tylko jedną wtyczką. Czarną wtyczkę na płycie podłącza się bez problemu, ponieważ jest tylko jedno gniazdo. Muszę tylko rozkminić, pod które z gniazd podłączyć drugą, mniejszą wtyczkę. Kiedy przyjrzymy się bliżej, nad jednym ze złącz można zauważyć drobny napis CD in i właśnie do niego trzeba podłączyć białą wtyczkę. Drugie złącze służy natomiast do podłączenia dźwięku z modemu lub kart rozszerzeń. Malutka wtyczka jest już podłączona również do płyty, także już mogę zabrać się za podłączenie do napędu CD. Wtyczkę z drugiej strony podpinam do złącza oznaczonego jako analog. Nad złączami napędu, jak można zauważyć, wszystko jest elegancko opisane. Przy okazji zauważyłem też, że zworka napędu jest ułożona w pozycji slave. Jeżeli pod IDE mamy podpięty tylko jeden napęd, trzeba ją przestawić w pozycję master, co też za chwilkę zrobię. Kolejnym krokiem jest podłączenie taśm IDE. Pierwszą z taśm podłączam do gniazda oznaczonego Secondary IDE. Znajduje się ono zaraz koło złącza IDE1, do którego z kolei podłączamy dysk twardy. Z kolei złącze znajdujące się na samym końcu taśmy podpinam pod napęd. Przed podłączeniem trzeba się upewnić, że wtyczka jest w odpowiednim położeniu zgodnie z nacięciem w gnieździe napędu. Potem już tylko pozostaje podpiąć dysk twardy do gniazda IDE1.
W gęstwinie taśm muszę jeszcze tylko odgrzebać złącze stacji dyskietek. Jest to tak zwane złącze floppy disk. Taśma do podłączenia stacji dyskietek jest już trochę węższa i nie pasuje do złącz IDE, dlatego tutaj trudno o pomyłkę. No i oczywiście na koniec nie można zapomnieć o podłączeniu moleksów zasilających. Płyta nie posiada pinów do podłączenia złączy USB, dlatego też przewód schowałem obok panelu przedniego. Na szczęście dwa złącza znajdują się jeszcze na płycie w tylnej części obudowy. Popatrzmy sobie tymczasem, jak podłączyć LEDy i przyciski panelu przedniego. Na płycie co prawda wszystkie piny są już oznaczone, ale dla pewności zawsze warto jeszcze zajrzeć do mądrego manuala. Pierwsze 8 pinów służy do podłączenia przycisków oraz LEDów. Obok pinów trzeba jeszcze uzupełnić gniazdo baterii nową bateryjką. Dysk twardy umieściłem już w szufladce. Aby nie latał w obudowie, od spodu przykręciłem go śrubkami z zestawu. Niestety, po podłączeniu karty cała robota poszła na marne. Wszystko niby pięknie startuje, ale jak widać na ekranie takie piękne artefakty. Od razu tutaj zaznaczę, że nie pomogła zmiana karty, przekładanie do innych złączy PCI, aktualizacja BIOS, ustawienie priorytetu startu z PCI, zmiana procka i zasilacza. Namęczyłem się z tym dziadem pół dnia i zawsze jest to samo. A na Integrze wszystko pięknie się wyświetla bez problemu. Dlatego też myślę, że nie ma co męczyć buły z tą płytą i kompletnie zmienię konfigurację kompa. Oczywiście zostajemy w klimacie retro, ale tym razem będzie to coś zupełnie innego. Do akcji wkroczy cała na zielono płytka Siemensa od Mikołaja. Jedyne, czego brakuje w płycie, to prowadnice kasety z prockiem. Ale oczywiście to nie problem, ponieważ w zapasie jeszcze coś mam.
Do zestawu musiałem jeszcze tylko dopasować odpowiednie śruby. Ze względu na specyficzny gwint musiałem trochę pogrzebać w pierdolniku ze śrubkami i po chwili miałem już komplet. Na co trzeba zwrócić uwagę przy montażu takich prowadnic, to ustawienie małych otworów, na których zatrzymują się zatrzaski. Muszą być one ustawione do środka płyty. Będzie to świetna okazja do wykorzystania procesora Pentium 2, który ostatnio otrzymałem od widza Piotrka z Retro PC. Pozostało jeszcze tylko przykręcić prowadnicę. Czasami sobie myślę, po co mi jakieś plastikowe małe podkładki, a jak widać wszystko się przydaje. Teraz świetnie się nadadzą do zabezpieczenia płytki z drugiej strony. Całość dokręcam od strony prowadnicy, jednak trzeba to robić z wyczuciem, aby nie uszkodzić ani płytki, ani samej prowadnicy. Przejdźmy zatem do instalacji procesora na płycie głównej. Aby wepchnąć dziada na miejsce, jest potrzebne trochę siły, ale też bez przesady. W razie jakiegokolwiek większego oporu trzeba sprawdzić, czy płytka procesora dokładnie celuje w slot i czy prowadnice są prawidłowo zamontowane. Po montażu upewniamy się, czy zatrzaski znajdujące się w górnej części dokładnie weszły w otwory, o których wcześniej wspominałem. Trzeba też koniecznie pamiętać o podpięciu zasilania wentylatorka. Póki jeszcze mam swobodny dostęp do podstawki na bateryjkę, można ją od razu zamontować. Pamięć podwędziłem z poprzedniej płyty. Są to dwa moduły po 128 MB, ale na początek umieszczę jeden, szczególnie że Mikołaj wspominał, że był jakiś problem na jego pamięci RAM. Płyta przykręcana jest do obudowy, ale w jednym punkcie trzeba zamontować plastikowy kołek. Płytka jest już zamontowana w obudowie. Dodatkowo na złącze AGP wrzuciłem pierwszą z brzegu sprawną kartę, tak na razie do odpalenia. Pod złącze PS2 podłączona jest klawiatura również od Mikołaja. Mała, kompaktowa, świetnie nadaje się do szybkich testów.
Oczywiście przed pierwszym odpaleniem i po każdej zmianie procesora trzeba również pamiętać o odpowiednim ustawieniu mikroprzełączników na płycie. W innych modelach są to zworki. A więc otwieram mądry manual na stronie 23, gdzie mamy opis, jak te maleństwa poustawiać w zależności od zainstalowanego procesora. Pentium 2 350 MHz z FSB 100 MHz, czyli dokładnie ten, który zainstalowałem. Numer 5.6 wyłączony, numer 7.8 włączony. Nieco widać na tym przybliżeniu, ale musicie mi uwierzyć, że teraz są ustawione prawidłowo. No to nadeszła wiekopomna chwila i można odpalać sprzęta. Jest dobrze, pojawiła się pierwsza linijka post bez niespodzianek. Komp teraz intensywnie myśli. No i już wymyślił. Test pamięci przeszedł pozytywnie. Pierwszy error standard po wymianie bateryjki, drugi error jakiś błąd w aktualizacji procka, no i trzeci error brak stacji dyskietek, tutaj ok, bo nie jest jeszcze podłączona. Przeskoczę zatem do BIOSu, szybciutko przestawię datę i zobaczymy jeszcze raz. Tym razem powtarza się error na temat procka, ale to dziwne, bo na górze znajduje się jego nazwa z prawidłowym taktowaniem. Myślę, że nie ma co tutaj kombinować i zobaczę, czy nie będzie dalszych problemów z tym komunikatem. Tymczasem do złącz IDE mam już podłączony napęd, dysk oraz stację dyskietek, także nie ma na co czekać i biorę się za przygotowanie dysku do instalacji Windowsa 98. Na początek odpalam dyskietkę startową, aby utworzyć partycję na dysku, komenda fdisk. Najpierw skasuję starą partycję. Pojemność dysku jak najbardziej się zgadza, a system plików to FAT32. Aby usprawnić działanie systemu, powinienem przy dysku 40 GB podzielić go na przynajmniej dwie partycje, ale już nie chce mi się w to bawić. 40 GB powinno jeszcze przejść na jednej partycji. Dysku już chyba nie trzeba formatować, bo z tego co pamiętam, instalator Windowsa 98 już sam to robił. W kolejnym odcinku zobaczę, czy uda się znaleźć jakąś sensowną kartę pod płytkę, instalacja systemu i testy. Niestety dzisiaj już się z tym nie wyrobiłem przez tą nieszczęsną płytkę z Pentium 3. A póki co dziękuję za obejrzenie tego odcinka i bardzo serdecznie zapraszam na następne. Trzymajcie się, cześć!